Co się dzieje, gdy własna matka sprzedaje twój dom, gdy leżysz po operacji? Myślała, że zrobiła to bezkarnie. To, co wydarzyło się potem, zburzyło jej cały świat. Nie jestem osobą, która się narzuca. Nie wchodzę nikomu do życia z butami. Nie pcham się na pierwszy plan. Nie stawiam siebie w centrum. Przez całe życie byłam tą cichą, dobrą córką. Wiesz, typ. Zawsze na czas, zawsze pomocna, nigdy nie odmawia. Aż się dziwię, że mi nie postawili pomnika z napisem Matka Teresa z Przedmieścia. Tego dnia, kiedy wszystko się zaczęło, zaniosłam zupę sąsiadce. Pani Halina miała 82 lata, chodziła o lasce, a po śmierci męża wszyscy zapomnieli, że istnieje. Wszyscy, oprócz mnie. Gdy gotowałam sobie warzywny rosół, tak, lubię rzeczy, które nie mają 5 składników kończących się na emulgator, pomyślałam, a zrobię więcej. Zawieźć jej miskę zupy. Co to za problem? Znowu się fatygowałaś, kochanie? Jęknęła Halina, gdy podałam jej talerz. Twoja mama ma złoto w domu, ale serca jakby ktoś zapomniał dołożyć. Uśmiechnęłam się tylko, bo co miałam powiedzieć? Że moja własna matka rzeczywiście traktuje mnie jak efekt uboczny jakiejś nieudanej decyzji sprzed lat. Wracałam do domu z uczuciem, że zrobiłam coś dobrego. Przez sekundę było mi ciepło, a potem przyszedł ból. Najpierw lekki ucisk w brzuchu, potem jakby ktoś wbił mi rozgrzany drut między żebra. Zgięłam się w pół przy kuchennym blacie. Pot się lał po plecach, a ja byłam sama w domu. Oczywiście, bo mama z siostrą miały ważniejsze rzeczy do ogarnięcia. Wybierały sukienki na ślub Julii. Julia, złote dziecko rodu. Julia, księżniczka z filtrem. Zadzwoniłam po karetkę sama. Gdy mnie zabrali, miałam już dreszcze. W szpitalu powiedzieli: torbiel, konieczna operacja, zostaje, super. Słowo torbiel brzmi jak coś, czego nie życzysz nawet wrogowi, a co dopiero swojej macicy. Dzień 1. Leżę w białym więzieniu, rurka w ręce, zero odwiedzin. Dzień 2. SMS od mamy. Jesteśmy z Julią u krawcowej, potem może wpadniemy. Nie wpadły. Dzień 3. Pielęgniarka patrzy na mnie jak na kogoś, kto najwyraźniej nie ma rodziny. Dopytuje, naprawdę nikt nie przyjechał? Mam rodzinę. Odpowiadam, choć sama nie wierzę w to zdanie. Dzień 4. Telefon. Cześć, to Szymon z apteki. Cześć, co tam? A ty nie jesteś za granicą? Co? No bo twoja mama była tu wczoraj z jakimś typem od nieruchomości. Powiedziała, że wyjechałaś na dłużej i że sprzedają dom. Zamarłam. Krew mi odpłynęła z twarzy.
Co sprzedają? Dom. Twój dom. Odłożyłam słuchawkę. Ręce mi się trzęsły. Wezwałam lekarza. Wypis mnie natychmiast. Ale pani Amelio, to niebezpieczne. Rana się nie zagoiła. Nie obchodzi mnie to. Jeśli nie wypiszecie mnie dziś, to wyjdę przez okno. Taksówka kosztowała mnie ostatnie 50 złotych. Kierowca coś mamrotał, że wyglądam, jakbym uciekła z planu operacji na żywo. Miał rację. Bandaże, dres, rozmazany tusz do rzęs. Cud, że mnie w ogóle wpuścił do auta. Gdy skręciliśmy w moją ulicę, od razu poczułam, że coś nie gra. Na podjeździe stało obce auto. Kobieta w szpilkach, z teczką, wskazywała coś palcem. Mężczyzna w golfie kiwał głową. A moja mama siedziała na ławce, jakby oglądała przedstawienie. Wysiadłam. Co tu się do cholery dzieje? Rzuciłam, idąc w ich stronę. Mama poderwała się jak na komendę. Amelio? Co ty tu robisz? Ty powinnaś być w szpitalu. To jest mój dom, nie klinika. Co wy tu odwalacie? Kobieta z teczką spojrzała na mnie jak na ducha. Przepraszam, pani jest właścicielką tego domu. Tego domu, który najwyraźniej ktoś próbuje opchnąć za moimi plecami. Mama westchnęła teatralnie. Przestań robić sceny. Musieliśmy podjąć decyzję. Ty jesteś w kiepskiej formie, a Julia potrzebuje mieszkania. Dom stałby pusty. To nie jest wasz dom. To jest dom po babci. Zostawiła go mnie. Nie ma żadnego aktu notarialnego. Masz tylko list. List nie znaczy nic. A ja jestem twoją matką. Mam prawo do decyzji, jeśli ty nie jesteś zdolna do działania. Zdolna do działania? Ja właśnie wyszłam ze szpitala na własnych nogach, z szwami, z zawrotami głowy, żeby powstrzymać własną matkę przed sprzedaniem mojego życia. A ona mówi, że nie jestem zdolna do działania? To był jak policzek, ale nie fizyczny. Bardziej jak papierowy nóż wbity w kręgosłup. Cichy, bolesny, perfidny. Czy ty naprawdę właśnie próbujesz mi wmówić, że jesteś dobrotliwą opiekunką, która ratuje sytuację? Amelio, nie dramatyzuj. Jesteś zmęczona, ledwo stoisz na nogach. Wracaj do szpitala. Wszystko ci wyjaśnimy później. Nie ma żadnego później. To mój dom. Wynocha stąd wszyscy. Klienci już wpłacili zaliczkę. A ja ci zaraz wpłacę pozew, jak się nie zamkniesz. Ręce mi się trzęsły, ale mówiłam dalej. Ludzie się patrzyli z okien, niektórzy wychodzili na podwórka, nikt nie reagował. Witajcie w sąsiedzkim teatrze pod tytułem Tragedia jednej idiotki i tłum milczących. Nie wróciłam do szpitala. Pojechałam do pani Haliny. Kiedy mnie zobaczyła, jej twarz zbladła. Kochana, ty wyglądasz jak śmierć na urlopie. Co się stało? Mama sprzedała mój dom. Pod moją nieobecność. I teraz twierdzi, że to dla mojego dobra. Ta twoja matka.
Niech ją licho porwie. Mam pokój gościnny. Leż, odpocznij. Zobaczymy, co dalej. Nie miałam siły protestować. Usnęłam jak kamień z oczami pełnymi łez, z raną na brzuchu i raną w sercu. Ale jedno wiedziałam. To się tak nie skończy. Nie po tym wszystkim, co mi zrobili. To, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko. Nie chcesz przegapić, jak ta historia się rozwinęła, bo to dopiero początek piekła, które czekało za rogiem. Kiedy obudziłam się następnego ranka, przez sekundę miałam złudzenie, że to tylko koszmar. Że zaraz wstanę, zrobię sobie herbatę w swojej kuchni i spojrzę przez okno na znajomy ogród z wiśnią przy płocie. Że wszystko wróci na miejsce. Ale nie wróciło. Bo to nie był mój dom. To była kanapa u sąsiadki. A moje życie zostało właśnie wystawione na sprzedaż w systemie kto da więcej. Pani Halina krzątała się przy kuchni, kiedy weszłam. Złapała mnie za rękę jak matka, której nigdy nie miałam. Dziecko, to co zrobili, to nie pomyłka. To zamach na twoje godne życie i musisz się bronić. Wiedziałam. Tylko jak? Zadzwoniłam do Marka, syn Haliny, prawnik, który przez lata pracował w nieruchomościach. Mówił szybko i konkretnie, bez zbędnych uprzejmości. Pierwsze pytanie. Masz oryginał testamentu? Tak, w sejfie. A raczej w byłym sejfie, w domu. To mamy problem, ale nie panikuj. Ktoś musi wejść do środka i to odzyskać. Myślisz, że mnie wpuszczą? Po wczorajszym teatrze? Roześmiał się krótko, sucho. A co? Ty myślisz, że oni mają czyste papiery? Jeśli rzeczywiście podpisali coś za twoimi plecami, to potrzebujemy dowodów. Musimy wiedzieć, co podpisali, kto podpisał, gdzie i z kim. A jak to zrobić? Podsłuchiwać, obserwować i nie dać się złapać. Dobrze, że nie wyrzucili cię z miasta. Ale to, co zrobili, to gra na grubą skalę. Jeśli mieli wsparcie notariusza lub agenta, wszystko jest do sprawdzenia. Po południu ubrałam się w dres i czapkę. Wyglądałam jak ktoś, kto zgubił się w drodze na siłownię i przypadkiem trafił pod dom, który kiedyś należał do niego. Stojąc po drugiej stronie ulicy, przyciśnięta do płotu, obserwowałam. W środku byli matka, Julia i jakiś obcy mężczyzna. Facet wyglądał, jakby miał więcej żelu na głowie niż włosów. Śmiali się. Pili kawę. Z moich filiżanek. I wtedy Julia podeszła do okna i zrobiła selfie. Z salony, z podpisem Nasz nowy początek. Your house vibes, brush finally home.
Poczułam, jak coś we mnie pęka. I to nie był szew po operacji. To było moje poczucie sprawiedliwości, które zostało właśnie zdeptane obcasem siostry. Napisałam do Marka. Oni tam siedzą i świętują. Julia wrzuca zdjęcia. Odpisał natychmiast. Zrzuty ekranu. Wszystko dokumentuj. Załatwimy to. Następnego dnia zorganizowaliśmy małą wycieczkę. Marek podjechał pod dom jako rzekomy nabywca zainteresowany kupnem. Matka wypadła jak sprzedawczyni w telezakupach. Oczywiście, proszę pana, dom w pełni gotowy do sprzedaży. Jest już rezerwacja, ale wie pan, jak to bywa. Pieniądz rządzi. Marek grał głupiego, zadawał pytania. Ona się rozkręcała. Dokumenty mamy gotowe. Moja córka była właścicielką, ale od lat miała problemy z decyzyjnością. Przez chorobę. Więc postanowiliśmy jako rodzina podjąć odpowiedzialność. Decyzyjność? Marek nagrywał i notował. Gdy wyszedł, wrócił prosto do mnie. Mam wszystko. Kłamali. Nie pokazali żadnego testamentu. Bazowali na tym, że ty jesteś chora. Masz siłę, żeby to powalczyć? Mam, ale nie sama. Nie będziesz sama. Wieczorem, kiedy sądziłam, że nic gorszego mnie nie spotka, usłyszałam dźwięk wiadomości od matki. Jeśli będziesz robić sceny, zgłosimy cię do opieki społecznej. Masz się nie zbliżać do domu. Julia zaczęła tu nowy etap. Czyli nie dość, że zabrali dom, to jeszcze chcieli zrobić ze mnie wariatkę. Odpisałam krótko. Zaczęła? A ja właśnie zaczęłam dokumentację waszych przekrętów. Nie odpowiedzieli. Przez kolejne dni zbierałam wszystko. Zrzuty, maile, potwierdzenia przelewów, rozmowy sąsiadów. Jeden z nich, pan Wojciech, który znał moją babcię, dał mi kopię listu, który pisała do notariusza. Potwierdzenie, że chciała przekazać dom tylko mnie. List nie miał mocy prawnej, ale emocjonalnie był jak młot na oszustwo. W tym czasie Julia wrzucała kolejne zdjęcia. Home office, kawa na tarasie, nowe życie, nowe ja. Ale najbardziej bolał mnie wpis matki. Czasem trzeba coś zabrać jednemu dziecku, by uratować drugie. I jest rodzina. Ręce mi opadły. Oni naprawdę wierzyli, że są ofiarami. Jakby to była bajka o złej siostrze, która nie chciała oddać swojej chaty Kopciuszkowi. Nie, to nie była bajka. To był proces. I zamierzałam być jego stroną aktywną, nie milczącą. Kiedy w końcu zdobyłam kopię aktu notarialnego, wszystko się potwierdziło. Mama podpisała go jako pełnomocnik. Problem? Ja nigdy takiej pełnomocnictwa nie udzieliłam. Marek popatrzył na to i od razu rzucił. Fałszerstwo. I to grube. Jeśli to trafi do sądu, mają przechlapane.
To kiedy idziemy z tym na wojnę? Jeszcze nie teraz. Musimy przygotować grunt. I tu przyda się twoja broń. Prawda, ale trzeba ją podać ludziom tak, żeby zapiekła, a nie zanudziła. Mam plan. Następnego dnia zamieściłam pierwszego posta. Zdjęcie babci trzymającej mnie za rękę przed domem. Podpis. Babcia zostawiła mi ten dom. Dla mnie. Ale nie przewidziała, że własna córka potraktuje go jak łup wojenny. Historia, którą zaraz poznacie, nie jest bajką. To dokument. W ciągu godziny miałam 217 udostępnień, a to był dopiero początek. To kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, jest właśnie tutaj. Zostań, żeby zobaczyć, jak bohaterka postawiła wszystkich tam, gdzie ich miejsce. Teraz nie ma już odwrotu. Nigdy nie sądziłam, że internet będzie moją bronią. Ale gdy życie wcisnęło mnie w kąt, postanowiłam nie wychodzić z niego z podkulonym ogonem. Zamiast tego zrobiłam hałas. I to taki, że nawet moje miasto, zwykle zafiksowane na pierogach, paprotkach i pogodzie, zaczęło mówić tylko o jednym. Słyszałaś, co ta Amelka napisała o swojej matce i siostrze? O tak, napisałam. A potem napisałam jeszcze więcej. Post numer 2 miał tytuł Kiedy rodzina staje się twoim złodziejem, a dom łupem wojennym. Opisałam wszystko. Chorobę, operację, szpital, milczenie, włamanie się do mojej prywatności, sprzedaż domu, fałszywe pełnomocnictwo, selfie Julii w moim salonie. Nie dodałam ani jednego słowa przesady. Nie musiałam. Prawda była wystarczająco brutalna, żeby ludzie łapali się za głowę. W ciągu 3 dni mój post udostępniono ponad 4000 razy. Lokalna gazetka osiedlowa wrzuciła artykuł z tytułem Dom po babci czy własność mamy? Rodzinny dramat na sprzedaż. W komentarzach ludzie pisali rzeczy typu powinni siedzieć. Jak można coś takiego zrobić córce? Ta Julia to bezwstydna dziewucha. Paskudnie się lansuje. Jak można? Własne dziecko? A ja? Ja po raz pierwszy od miesięcy poczułam, że nie jestem sama. Zareagowali szybciej, niż się spodziewałam. Najpierw był telefon. Matka. Natychmiast usuń te bzdury z internetu. Robisz z nas pośmiewisko. To nie ja zrobiłam pośmiewisko. Ja tylko je opisałam. Ludzie mnie zaczepiają na ulicy. Mówią, że jestem złodziejką. A co? Może myślą, że jesteś matką Teresą. Mama, daj spokój. To nie ja cię zdemaskowałam. Sama się obnażyłaś. Zniszczysz Julię. Ona nie może przez ciebie stracić pracy. A ja miałam stracić dom i milczeć? Może jeszcze ci zrobić kanapki na drogę?
Rozłączyła się. Bez pożegnania. Godzinę później dostałam wiadomość od Julii. Zazdrość cię zżera. I tak tego nie odzyskasz. To był jej błąd, bo tego samego dnia Marek przekazał mi informację. Notariusz, który legalizował podpis mamy, miał na koncie inne podejrzane sprawy. Wystarczyło mu pokazać nasze dowody i pękł jak tanie opakowanie po jogurcie. Przysłał oficjalne oświadczenie. Przyznał, że nie dopełnił należytej weryfikacji. W tłumaczeniu wiedział, że coś śmierdzi, ale zainkasował i podpisał. Marek tylko spojrzał na mnie i powiedział: wiesz, co to oznacza? Że ich bajka właśnie runęła? I to z hukiem. Teraz ty rozdajesz karty. Nie czekałam ani minuty. Złożyliśmy pozew. Marek złożył zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Fałszerstwo dokumentu, nadużycie pełnomocnictwa, bezprawne przejęcie mienia. Do tego wniosek o zabezpieczenie, żeby nie mogli ruszyć się z domu ani wywieźć z niego nawet krzesła. A ja opublikowałam kolejny post. Widziałam, jak Julia pije kawę na moim tarasie i śmieje się z mojej histerii. Tylko że to nie była histeria. To był wstęp, a teraz zaczynam właściwy rozdział. Internet znów eksplodował. Tym razem dołączyli ludzie spoza miasta. Temat trafił na ogólnopolski portal społeczny. Artykuł miał tytuł Okradli córkę, gdy leżała po operacji. Teraz muszą odpowiedzieć. I wtedy się zaczęło. Mama zamilkła. Julia przestała publikować. Z konta Julii zniknęły zdjęcia. Zero to coffee time, zero home decor. W ich miejscu pojawiła się cisza, ale nie potrwała długo, bo kilka dni później zobaczyłam, że mój film, nagrany z pomocą znajomej, zaczyna krążyć po sieci. Film, w którym czytałam list babci. Głos drżał, ale każde słowo było jak gwoździe w trumnie tej ich rodzinnej narracji. Amelko, ten dom ma być twój. Nie pozwól nikomu go sobie odebrać. Wiem, że jesteś dobra, ale czasem trzeba też być silną. Pod filmem tysiące komentarzy. Niektóre mnie rozkleiły. To jak moja historia, tylko że ja nie miałam siły walczyć. Twoja babcia byłaby z ciebie dumna. Brawo, pokazałaś klasę. Nie spałam tej nocy. Patrzyłam na ekran i wiedziałam jedno. Oni mieli pieniądze, układy, pewność siebie, ale ja miałam coś lepszego, prawdę i tysiące ludzi za sobą. Następnego ranka zapukała do mnie Julia, tak Julia, w dresie, z miną nie z tej ziemi, bez makijażu, bez pewności siebie.
Możemy porozmawiać? O kawie na moim tarasie? Czy o fałszerstwie dokumentów? Amelia. Mama nie wiedziała, co robi. Ja też. Nie chciałam, żeby to tak wyszło. Ach, czyli dom przejęliście przypadkiem. Wpadł wam do torby na zakupach? Proszę. To wszystko wymknęło się spod kontroli. Ludzie piszą mi groźby, straciłam kontrakty. Czego oczekujesz? Żebyś to zatrzymała. Możemy się jakoś dogadać. Popatrzyłam na nią. Pierwszy raz bez złości. I powiedziałam, za późno na dogadanie się. Teraz będziecie musieli wysłuchać tego, co macie do powiedzenia. W sądzie. Zamknęłam drzwi. Cicho. Ale z siłą, jakiej nie czułam nigdy wcześniej. A myślałeś, że już wszystko się rozstrzygnęło? Nie tak szybko. W ostatniej części zobaczysz, kto naprawdę wstaje z kolan i kto będzie błagać o przebaczenie. Finał tej historii to coś, czego nie możesz przegapić. Nie byłam gotowa na to, co poczułam, gdy Julia odeszła spod moich drzwi. To nie była ulga, to nie był triumf, to była cisza, ciężka jak głaz. Wiecie, co jest najdziwniejsze w wygrywaniu z ludźmi, których się kochało? To, że nic już nie smakuje tak samo, nawet zwycięstwo. Ale to nie znaczy, że się cofnęłam. Sąd był szybki. Marek stanął przy mnie jak mur, a ja, wreszcie, nie byłam tylko córką, którą można ignorować. Nie byłam tą cichą, byłam głosem. Głosem kobiety, której rodzina próbowała wyrwać życie spod nóg. Mama i Julia przyszły razem. Siedziały jak dwie uczennice, które zostały przyłapane na ściąganiu. Wcześniej tak pewne siebie, teraz jakby miały nadzieję, że ziemia się rozstąpi. Sędzina spojrzała na dokumenty, potem na mnie. Pani Amelia, czy podtrzymuje pani, że nigdy nie udzieliła matce pełnomocnictwa do sprzedaży nieruchomości? Podtrzymuję. I mam na to nie tylko słowa, ale dowody. Złożyliśmy na biurku kopię listu babci, nagranie rozmowy z rzekomym notariuszem, wiadomości SMS, zdjęcia z mediów społecznościowych, wpisy matki i siostry. Całe kłamstwo rozłożone jak puzzle. I każdy element pasował. Sędzina westchnęła, spojrzała na mamę. Czy pani Joan potwierdza, że podpisała dokumenty jako pełnomocnik córki, mimo braku upoważnienia? Mama próbowała coś powiedzieć, ale tylko otworzyła usta i je zamknęła, jak ryba bez wody. Nie miałam złych intencji, zaczęła w końcu. To nie ma znaczenia. Prawo nie ocenia intencji, ocenia czyny. Wyrok? Sprzedaż unieważniona. Własność domu przywrócona na moje nazwisko. Grzywna dla matki za fałszerstwo. Odszkodowanie za straty moralne i finansowe. A potem przyszedł ten moment, który do dziś pamiętam wyraźniej niż wszystko inne. Sędzina spojrzała na mnie i powiedziała: Pani Amelia, gratuluję odwagi. Nie każdy byłby w stanie stawić czoła własnej rodzinie. Nie odpowiedziałam, ale w środku coś się zamknęło. Jakby ostatni rozdział tej farsy został wreszcie zamknięty. Po rozprawie nikt nie podszedł. Mama wyszła pierwsza, z opuszczoną głową. Julia za nią, z twarzą jak kamień. Nie miałam ochoty krzyczeć. Nie chciałam im pluć w twarz ani wyrzucać z siebie żalu, bo to już nie było potrzebne. Teraz to oni musieli się mierzyć ze swoim odbiciem w lustrze. Nie ja. 2 tygodnie później wróciłam do domu. Mojego domu. Nie zrobili ze środka meliny, nie wynieśli wszystkiego, ale zostawili po sobie ślady. Zdjęcia Julii na lodówce. Notes mamy na biurku. Otwarta książka w sypialni. Nie wyrzuciłam tego od razu. Usiadłam, przejrzałam. Listy, rachunki, niewysłane kartki, a potem wszystko spaliłam. Nie z nienawiści, z oczyszczenia. Zaczęłam nowe życie. Nie, nie takie jak w reklamach. Joga na tarasie, smoothie w szklance, kot na kolanach. Zwykłe życie. Cisza rano. Kawa na własnej kanapie. Poczucie, że nikt nie może mnie już z tego wyrzucić. Ludzie mówili na mieście. Słyszałaś, jak Amelia załatwiła swoją rodzinę? No i dobrze. Tak się kończy cwaniactwo. Może wreszcie inni też się odważą, ale ja nie zrobiłam tego, żeby załatwić. Zrobiłam to, żeby przestać być tą, którą można rozgrywać jak pionka. Zrobiłam to, żeby odzyskać nie tylko dom, ale godność. I wiecie co? Mama przysłała mi później list. Ręcznie napisany. Bez SMS-ów, bez maili. Stary styl. Może chciała przypomnieć, że kiedyś też była córką swojej matki. W liście przeprosiła. Napisała, że nie widziała, że myślała, że robi dobrze, że zazdrościła relacji z babcią, że bała się o Julię, że nie umiała już patrzeć na mnie jak na dorosłą. Nie odpisałam, nie ze złośliwości, ale dlatego, że to już nie moja odpowiedzialność. Każdy z nas nosi swoje decyzje jak walizki po lotnisku życia. Niektóre lekkie, inne pękają od ciężaru. Ona wybrała swoje, ja swoje. I wreszcie to ja weszłam do domu z podniesioną głową, a oni zostali po drugiej stronie drzwi.